Widzowie!
Widzowie. Dzisiaj robimy e, block dash.
Dzisiaj będziemy... Nie będziemy sejwować. Nie.
No ale ja nie b- e, będziemy on sztywny. Jakby razem. Jakby pierwszy ja, potem Fabi. On laser dash, a ja normalny block dash. Ja też laser dash.
A won...
Block dash, laser dash. I po prostu ja teraz będę...
Nie? Wygrałem dziesięć razy? Nie dzisiaj, więc kilka dni temu, jak był Laser Dash, więc ta inna mapa.
A.
To razem już jedenaście minut.
No. A dzisiaj Fabian zrobił trzy czy cztery winy pod rząd.
E, cztery to były. I potem jeszcze ja.
Czyli pięć.
No dzisiaj pięć, a cztery potem.
A tak. Tak o zrobię, pa. A, przechody.
I wiesz co mm, trzeba robić? Jak bloki się rozwala, rób taniec i szybko to, o, nawet jak tobie się nie uda, bo jak ludzie będą ciebie super pancerz czy coś, to wtedy...
Nie. No. Tak. Tak. No. No. Ale i tak, bo laser.
Mhm.
A ja to od razu bym do tyłu skakał. Bo ktoś może cię od razu na początku skraczować.
No. Mm-mm.
No tak, to nie ma.
No i po czterech sekund chyba.
No dlatego.
O, poczekaj. Um, jeden, dwa,
Trzy.
cztery, cztery sekund. Tak coś. Nie.
O, jaka ja miałam prawie taką karmę. Teraz trzeba... O, łatwo. Może ja wygram.
Ale czasami taki dobry ludzie, co nie?
No, a czasami tak...
Co, ty, no, co tylko ciebie emotkują.
Teraz jakiś słaby. Tylko ten i ten.
I Rubinowy może.
No. I ten jest dobry. Ja sobie moja taktyka jest taka. Na sejwowanie, <laughs> nie na żartuję.
O nie, lawa.
Tak, to właśnie jest niefajne. Jak się ma tak dużo pingu, ej. To jest... Y... Uuu.
You are so lucky.
Yes, sir.
O! Ja miałem dwieście pingu.
I to nie wiesz.
Co jest? Ja mam naprawdę miliardy pingu.
Okej, ja bym od razu...
O!
O.
Co? Emotkę mam. A. Ale ja to i tak zrobię na S.
On chciał siebie blokować.
Wiem. Ale ja robię tak.
O, tego też zawsze tu robię prawie.
Hop, hop, hop.
Okej, ktoś ma emotkę, ten niebieski.
Tak.
Okej, emotkę może. Nie, no teraz to już wygrasz.
No rozwal mi, rozwal mi.
No.
No. To było łatwe.
Teraz ja.
Naprawdę, jak, jak ty byś był tym, tą kaczką, to byś ze mną wygrał. Bo byś skoczył po tych blokach.
Ej, no, a ja umiem ten po tych pierwszym to.
Tam. No. Ale i tak plus jedna kropka.
Mhm. A ile już masz?
Ma pięćdziesiąt siedem albo pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt sześć.
Aj.
Ja będę taki odcinek do ten. Ja będę kiedyś nagrywał z tobą, jak będę do mm, pięćdziesiąt.
Tak?
Mhm.
No ale ty nie możesz już nagrywać.
Ale jak będziesz ty ze mną na przykład jutro, spróbuję.
A. Próbuję znowu nagrywać.
Mm-mm. Ale z tobą na pewno jutro to, to
A tak, no okej. Ale tylko ten, mam taką prośbę. Możesz spróbować nagrywać? Jakby od nowa zainstalować?
nie, to nie da się. Nie da się. Bo muszę mamę zapytać. I bo ten audio control, na przykład TikTok i tak, to ja nie mogę.
Ten, ten, ten.
Ten, ten, ten.
Ten, ten, ten.
To jest irytujące, jak ludzie ciebie blokują.
Ten, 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 ten. Okej, widzę, że ludzie mają emotki. O, ten to też tak robi jak ja. Ja ogólnie bardzo od ludzi. Mega od ludzi przy tym klocku save. Ten co save'a, a nie. Myślałam, że ci ludzie będą save'owali. No o to mi chodzi, on ma kroki piąchy, on ma kroki.
Ach, ja też mam.
<laughs> No okej.
<laughs>
Ale ty masz też... No bo są leci.
Co mam?
No wiem, wiem, wiem.
Emotka.
Nawet nie jeden, nie, trzy, ale dwa.
Nie, wszystkie, ale dwie.
Als banaan komt weer voor twintig euro, ik koop gelijk banaan.
Ja.
<laughs>
On powiedział, że jak przyjdzie banan za dwadzieścia euro do sklepu znowu, to go od razu kupi. Będzie
No może nie od razu, ale serce to nie potrzebuję.
Ja potrzebuję wszystkie emotki.
Mhm.
No w sumie nie tak bardzo. Tylko wiesz, do czego bardzo chcę serca?
Do trików na ten.
Jungle.
No.
Ale da się z bananem też to zrobić.
No wiem, teraz to nowe banany lepiej.
No okej, i banan.
A na floor flip też da się bananem.
No okej. Ale do save'ów można komuś pomóc.
Nie.
I walentynki każdemu pomagasz, tak? Widziałeś, jaki ma coś dobre w laser tracer? Jest? Oj. O! Miałam laga, ale przechodzę. Ej, no, nagle dwa winy pod rząd. Ej, tam był szef. Ryf. Szefik. Ej, ej. Ale on robi kopię szeryfa, bo ma i tego skina, i ma takie X w niku, zobacz, jak szeryf.
A no, tylko ma dwadzieścia osiem. A nagle to jest szeryf?
No.
Nowy nick ma?
Nagle, no, on może czterdzieści razy takie nowe niki. Wiem, mogłem tamtą stroną, ale chciałam pokazać, że... Okej. Okay. Luk mam. Takiego laka mam. To mój ping. Nie chciałam i tak nic zrobić, bo zobacz, ping.
Ale i tak by ktoś ciebie zrobił.
Nie, jakby podskoczył.
A. Założę innego skina, bo tym skinem nie da się grać.
No, teraz już nie. Pierwszy. Oh my god. Ja chcę jak samo, no, o nie.
No nie rób.
Ale ja to ja łapię tylko, ja nie rzucam. Tylko łapię.
Rzucasz.
No i łapię. I robię. Sik, sik. Nie łapię, a robię sik, sik i łapię.
No nie mów. Ale nie rób, bo każdy to stwierdzi.
Ale robię sik.
Nawet Sonic, a weź się zamknij.
Widzowie. O nie, od razu ping mi nawalił, ale już nie. Okej, to trochę znowu.
Też trzysta miałeś?
Na początku. I mówiłem co to?
Mhm.
Widziałeś? Biegnąłem, a podskoczyłem.
Tak. A umiesz to? A umiesz to?
No.
A umiesz to? A umiesz to puncha w prawdziwym życiu?
No.
Super puncha?
No.
Ale pal. Ja super puncha na Sonicu zrobię.
Nie, ping znowu.
Zrobię super puncha na Sonicu. A, teraz na Fabianie super puncha.
Ja cię.
No. Aj, zrobiłem.
Jak zrobiłem, no zrobiłem save'a.
Zasejwowałeś? Zobaczę, chyba kłamie. Serio?
No, chyba, ja tak widziałam, ale nie wiem, bo lag miałam, ale chyba tak. Ja tylko mogę. Ik doe dadelijk Fire Punch Super Punch. Ik doe dadelijk Fire. Mm.
Hanglinga po polsku.
Zaraz przyjdę, widzowie.
Wuba duba. Okej. Okej, dobra. Teraz robimy... Nie, save nie, nie. Ja teraz się z tą emotką czuję tak dobry. Proszę, to moja emotka, a ja za chwilę odebrałem. Nie wiedziałam, że taka jest. A Fabian zaraz przyjdzie. Co? Cztery banany!
Jak to? No nie, no. Co jest? Ja już nie wiem. To będzie zero, zero skakania challenge chyba. Bo mnie mega laguje, jak skoczę. Na laser dashu to jest niemożliwe. Bez skakania challenge. Możliwe, ale padnij się. Uuu, przechodzę. Tak chill jest, że przechodzę. Ale widzowie, przechodzimy. Przeszłem. Ale miałem, nie mogłem skakać. A były cztery banany w grze. Ale, no, ale dwa odpadły. Co robię ten, ten trik, który sam wymyśliłem.
Nie.
Tak o, że szybciej na dół. Patrz.
Ale to nie wiem, to nie ty.
No ale sam to wymyśliłem.
Ale to nie ty.
No, trik nieprawdziwy, wymyślony przeze mnie.
To nie wiem, co
Mówię, nie trik wymyślony przeze mnie.
Nie mówi, czy trik wymyśl.
Nie, nie trik przemyślony przeze mnie. Długo nad tym myślałem. Podpisałem kontrakt. Wojanem gramy!
Nie.
Wojan trzy trzy siedem!
Ale on się nie nazywa Wojan.
No, tak, tak.
On się nazywa Tojtek.
A no tak. A Wojan był Tojtek, no. A no. Tutaj robimy nie trik. Czekaj, nie na tym, nie na tym. Jak zrobisz ten mój nie trik nad laserkiem, tak jak ja. Nie no, żartuję. Nie będę hangalingi robił. Było blisko do hangalingi. To my jesteśmy ogólnie najlepsi. Nikt nie ma w tej rundzie lepszego od nas. I to chyba widać. Bo zaraz kończymy ten odcinek chyba. Która godzina?
Dziesiąta.
W ogóle ja nie umiem grać, bo nie mam buta i ten.
A masz emotki.
Piąty. No, ale jakieś słabe no.
Ej, to nieprawda. Serduszko nie jest słaba.
A nie ma serduszka.
Mam.
Nie.
Mam.
To pokaż potem.
Tutaj klikasz i robisz serce. Widzisz? Mam serce. Mega dobre. No i to było dobre. Więc mega dobre nawet. A ile telefon ma procent? osiemnaście? Nie. Nie wiem, chyba zaraz kończymy ten odcinek. Jeszcze Fabian i, i, i potem ja i chyba kończymy, widzowie. No to serce. Dla mnie to serduszko to taka dobra emotka.
A to twoja pierwsza ten.
Ja już ją umiałem, tylko nie wiedziałem, że ona taka jest. Wiesz?
Co?
Bo, bo te emotki były za darmo, co nie? A ty teraz nie przegrasz.
No.
No i e, ja je miałam, tylko nie wiedziałam, że to jest taka.
A to twoja pierwsza animacja?
Tak.
A ja mam taką fajną, że robię tak O D.
No.
Teraz muszę wygrać, tylko ja ping mi wywali czy coś.
No, bo jesteśmy na górze.
Ale w tym pokoju mam całkiem dobrze. Tylko na pewno ja mam zawsze lepszy mój własny, bo ja tu mieszkam, to ja mam ten. Na telefonie mam o...
No ja tu nie mieszkam. No mieszkam tu. W weekendy.
<laughs> Na weekendzie.
W weekend jestem szefem tego domu. Żartowałem. Żartowałem. Ten gość kupił tą emotkę za dwadzieścia pięć złotych. Od Kitka Games. Serio, wiedziałaś o tym?
Lewa. Teraz ja, ale ja będę tylko tą emotką. Tylko. Więc e, przy każdym skoku robię, nie, robię challenge i nie mogę dotykać niebieskiego. No skiny takie mogę, ale te bloki nie mogę.
Nie ma niebieskich bloków.
Są. Tak.
Jakie?
Wszystkie. Tak.
Są to różowe są.
No, ale są też e, niebieskie.
No.
To już.
To ja jakoś zapomniałem.
No to zapomniałeś. Bo, bo one są. Ale jakoś cały czas się nie pokazują, ale takie są. A to, że u mnie one się prawie codziennie pokazują, no jakby codziennie, ale co minutę się prawie u mnie pokazuje, jak gram, to mi się pokazują, to mówię, że
Jak masz laga,
nie. Jak mam laga, to czerwony blok.
ja często mam niebieski.
No, ona raz czarny. Chcę ci pokazać te niebieskie. Żółte.
A no już wiem, że są niebieskie.
No. A najczęściej to są na tych podwójnych. Albo na tych potrójnych. Może nie mam emotek jakiś, ale dobry jestem być. Być dobrym jestem i to widać. I to na dzisiaj.
Na dzisiaj było.
Hangalinga.